Hej, z tej strony Amnezja, witam Was w szóstym odcinku Codziennika Feryjnego. I tak, w piątek nie było odcinku, bo nic się nie działo i zapomniałam go nagrać. Tak, zapomniałam go nagrać. E, ale tak, w sobotę za to dużo się działo. E, więc tak, byłam najpierw na basenie w Bukowinie Tatrzańskiej, a, a następnie <laughs> byłam w Zakopanem yy, na, na obiad. I nie żałuję, było fajnie. E, a w dzisiaj co się działo? Taka krótka relacja, to byłam na W F-ie w szkole. Yy, a następnie byłam na boisku, także szkolnym. Bum. Yy, na rolkach z koleżanką. Yy, I tak, no to tyle się dzisiaj działo. Nic więcej chyba. Po prostu nic się nie działo. Kropka. No, dużo się działo, a jednak nic się nie działo. Zawsze tak jest. Jedzcie to dzieci, zawsze tak jest. Poza tym jutro idę na nocowanie do babci, a później będę robić zadania. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. No cóż, no to tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia i cześć!